Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy sobie robić vloga. Właśnie zjadam śniadanie i będę się ogarniać. Łóżko mamy już ogarnięte, tak to wygląda. Kupiłam sobie ostatnio mm, parę jesiennych rzeczy znowu do pokoju. Ja wiem, że was męczę, ale spokojnie, ja y, w końcu ulegnę. <laughs> Już pewnie wam się to znudziło i niedługo przestanę, obiecuję. Kupiłam sobie też nowe buty. Też wam w tym filmie je pokażę. Bo tamte stare buty, co miałam, to miałam właśnie też takie podobne, ale one mi się przetarły już, bo ja je miałam trzy cztery lata tak naprawdę. I one po prostu się zniszczyły. I zaczęły mnie obcierać, bo robiły się takie dziury już na spodach, które obcierały mi stopy i musiałam sobie je wymienić. Miałam do wyboru dwa rodzaje butów, dwie pary i one były takie, tamte drugie, te pierwsze, co chciałam sobie <laughs> kupić, to one były też ładne, tylko takie eleganckie i takie jednolite. Kurde, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Spróbuję wam tu zdjęcie wkleić gdzieś. No i one były takie wyższe, były mniej wygodne niż te, co sobie wzięłam później i mam nadzieję, że to był dobry wybór, bo w tych, co sobie kupiłam, lepiej mi się chodzi i mam wrażenie, że pochodzę w nich dłużej, jednorazowo dłużej w nich pochodzę niż, niż w tamtych, co sobie wybrałam jako pierwsze. No i kupiłam te drugie, bo po prostu wydawały mi się wygodniejsze i nawet chyba lepiej wyglądały na, na nodze. Kupiłam sobie też zeszyty do szkoły i nowy plecak. Będę wam nagrywać back to school i też wam wrzucę. Planowałam jeszcze jakieś ciekawe shorty, może z jakimiś polecajkami, ale to jeszcze zobaczę, czy będę miała co polecić. Ostatnio też dostałam śliczne prezenty na imieniny, jest short o tym. I bardzo dziękuję. Kolejny raz, mega fajne są te rzeczy. Filiżanka mi bardzo pasuje do pokoju jesiennego, a kotek jest śliczny, bo ja lubię kotki, no nie? To każdy, kto mnie zna, to każdy wie, że ja kotka każdego przyjmę. Miałam plan, żeby sobie dzisiaj układać w pokoju rzeczy, żeby się przygotować na wrzesień, żeby potem nie, nie sprzątać w czasie szkoły, bo jednak, no umówmy się, nie będzie czasu. Ja też będę Troszkę zmęczona na pewno i będę musiała sobie znaleźć czas na odpoczynek. No i po prostu wolę to zrobić teraz i sobie uporządkować wszystko, niż męczyć się później. Dziękuję Wam też za wszystkie subiki, bo wyznaczyłam sobie cel, żeby dobić czterysta subów przez wakacje i no jest naprawdę blisko, możliwe, że się uda. Został mi ostatni tydzień. Jeśli nie daliście subika, to możecie dać, byłoby mi naprawdę bardzo miło. Szczerze myślałam, że mi się nie uda tego zrobić, ale się udało. Jestem pod, pod wrażeniem jestem. W czasie roku szkolnego możliwe, że będę nagrywać vlogi. Na, na pewno najwięcej będę nagrywać vlogów, bo to są takie luźne filmy, gdzie mogę z wami po prostu pogadać i nic nie muszę przygotowywać za bardzo. Więc na pewno one będą często w roku szkolnym, a inne filmy, no to nie wiem, coś się wymyśli, nie? Pokażę wam teraz nowe rzeczy, które kupiłam. Ten grzybek był z Dealza. On kosztował sześć złotych, ale nigdzie indziej nie <laughs> widziałam takiego grzybka i mi się spodobał. Taki grzybek tutaj będzie sobie pasował. Bo jak dekorowałam sobie na jesień pokój, to zauważyłam, że mam mało właśnie tych jesiennych ozdób i musiałam sobie jeszcze więcej dokupić. Kolejną rzeczą jest taka welurowa dyńka w kolorze takim czerwonym, burgundowym. Były jeszcze te pomarańczowe, ale tam mnie urzekła i sobie wziąłam. Tu ma taką złotą łodyżkę, no i ona jest taka mięciutka, bo jest z weluru. No i tutaj sobie stoi. No i trzecią rzeczą, w sumie to już ostatnią, bo ja dużo tego nie brałam, jest taki bukiecik. Taki bukiecik ze słonecznikami, listkami. No i ogólnie taki jesienny, pomarańczowy, nie? <laughs> Były jeszcze inne wersje z dyniami, ale ja sobie wzięłam taki. No i on też nie był drogi, też chyba pięć złotych kosztował. To też było w Dealzie, wszystko było w Dealzie ogólnie. Bo potem byłam jeszcze w Pepco, ale już nie chciałam brać więcej rzeczy, no bo po co, nie? Jednak za dużo pierdół to jest troszkę niezdrowo. Jeszcze się uzależnię i co będzie. Ostatnio byłam z przyjaciółką w... To było chyba w Action i mówiłam, żeby mnie stamtąd zabrała, bo jeszcze coś kupię. To jest niebezpieczne. Dobra, może pokażę wam te buty. Tu są te buciki. One są z C C.
Kupiłam do impregnowania tej, tego weluru. I one były za dwieście pięćdziesiąt. Takie są na obcasku. Zaraz je ubiorę i sobie zobaczycie. Tutaj mają taką sznurówkę. No i sami ocencie, czy one są lepsze od, od tamtych, co wam pokazywałam takie zdjęcie. Ja wiem, że ono jest takie średnie i ciężko jest to zobaczyć, ale spróbujcie <laughs> ocenić, czy, czy dobrze wzięłam. No one są wygodniejsze dla mnie i one mają tą taką podeszwę tutaj, a tamte jej nie miały. Więc mi się wydaje, że są lepsze. Jakbyś, jakbyście potrzebowali, to tu wydaje mi się, że jest kod produktu jakiś. To tu możecie sobie jakoś to zrobić. Dobra, ogarnęłam już, słuchajcie, cały pokój. I jeszcze z takich innych zmian, co tutaj nastały, przykleiłam tutaj y, obrazki, takie, żeby tutaj dodać trochę tego koloru takiego brązowego. Przylepiłam też inne liście, nie te zielone, tylko te właśnie pomarańczowe, żeby dodać jesiennego klimatu. To jest taka taśma. Fajnie się wpasowuje razem, razem z tymi obrazkami tutaj. No i tutaj koło minia też powiesiłam obrazki. Ja je już wszystkie miałam na ścianie, tylko je po prostu powiesiłam w inny sposób. No, a resztę już widzieliście i te ledy świetnie pasują do tej kolorystyki. Nagrywałam właśnie dla Was shorty, żebyście mieli co oglądać, typu polecajki właśnie, albo jakieś rzeczy na jesień, także wyczekujcie. Mam nadzieję, że Wam się jeszcze nie przejadło. Po południu będę jechać, załatwiać jakieś tam rzeczy z prawkiem, więc po południu mnie w domu nie będzie. Tutaj otworzymy, słuchajcie, okno, bo się robi ciepło. W ogóle nie wiem, czy słyszycie, ale wszędzie jest dźwięk świerszczy za oknem. Zawsze mnie to tak denerwowało, <laughs> że jest tak głośno, na przykład jak, yy, jak szłam spać i miałam otwarte okno, to ciągle tylko tak cykaj, cykaj. I nie mogę spać przy tym.